Szanowni Państwo, po tej miłej przerwie wznawiam obrady naszej dzisiejszej sesji. Jeszcze raz z tego miejsca podziękuję małym artystom i ich opiekunom. I przechodzimy do kolejnego punktu. W kolejnym punkcie mamy, w punkcie trzecim wręczenie nagród dla laureatów powiatowego konkursu Piękna Wieś Pomorska oraz wręczenie nagród dla wicemistrza województwa pomorskiego w tegorocznej edycji konkursu Agroligi. Ja może oddam głos panu staroście.
Od choinki pogratuluję.
No tak świątecznie, nie?
Szanowni Radni, Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili w punkcie takim bardzo miłym, uroczystym, dlatego że mamy wręczenie nagród. Wręczenie nagród dla naszych firm, naszych gospodarstw, które znajdują się na terenie powiatu nowodworskiego, a zostały zauważone na szczeblu wojewódzkim. Mamy takie dwa konkursy. Pierwszy konkurs to jest Agroliga. Agroliga jest to konkurs organizowany na szczeblu wojewódzkim przez Wojewódzkie Ośrodki Doradztwa Rolniczego, natomiast na szczeblu krajowym przez Telewizję Polską, a dokładnie redakcję programów rolnych. I proszę Państwa, gospodarstwo z naszego powiatu, z gminy Nowy Dwór Gdański, a jest to gospodarstwo wspólne prowadzone przez Tomasza Sobocińskiego, przez Patryka Sobocińskiego i przez Andrzeja Sobocińskiego, zdobyło drugie miejsce na etapie wojewódzkim tego właśnie konkursu. Mogę tylko powiedzieć, że Agroliga jest to konkurs, który promuje nowe technologie, nowe rozwiązania i co bardzo, bardzo istotne, promuje bezpieczeństwo w gospodarstwach rolnych, dlatego że wiemy, że rolnictwo oprócz górnictwa są to takie dziedziny naszej pracy, gdzie jest dużo wypadkowych i zarówno Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego i Ministerstwo Rolnictwa promuje pewne działania i zachowania, żeby tą wypadkowość zmniejszyć. Dotyczy to rolników, ale również dzieci rolników, małoletnich osób, które również w gospodarstwach często pracują. I w związku z tym pozwolę sobie zaprosić na środek pana Tomasza Sobocińskiego, pana Patryka Sobocińskiego i pana Andrzeja Sobocińskiego. Mamy tutaj przygotowane takie listy gratulacyjne i poproszę pana przewodniczącego również do siebie. I chcielibyśmy państwu złożyć serdeczne gratulacje i uhonorować państwa za to, że reprezentujecie panowie nasz powiat na arenie wojewódzkiej i krajowej.
Ja sobie pozwolę odczytać jeden list, dlatego że one są trzy w identycznej treści. Mam też dla Państwa przygotowany taki bon podarunkowy, żeby ewentualnie można doposażyć swoje gospodarstwo w jakiś taki drobniejszy sprzęt. Szanowny Pan Andrzej Sobociński, Szanowny Pan Patryk Sobociński, Szanowny Pan Tomasz Sobociński. List gratulacyjny. Pragnę złożyć najserdeczniejsze gratulacje za zdobycie tytułu wicemistrza województwa pomorskiego w tegorocznej edycji konkursu Agroligi. Laur jest potwierdzeniem umiejętności i trudu wnoszonego w pracę w gospodarstwie rolnym oraz inspirującym przykładem do naśladowania. Mam nadzieję, że dalsza Państwa działalność będzie źródłem satysfakcji, a także wyzwaniem na drodze do kolejnych osiągnięć. Życzę Państwu powodzenia w realizacji wszelkich podejmowanych działań, a także zadowolenia w życiu osobistym. Bardzo serdecznie gratuluję.
Szanowni Państwo, skromny upominek, ale mam nadzieję, że się przyda.
Bardzo serdecznie gratuluję.
Panie starosto, dziękujemy bardzo w imieniu brata, syna. Dziękujemy za zauważenie naszego trudu i tego zajęcia drugiego miejsca w województwie. Powiem w ten sposób, zawód niełatwy. Niełatwy i nie zawsze wszystko możemy sami zaplanować, bo jest to zawód, który jest związany z aurą głównie, a w związku z tymi zmianami klimatycznymi, które dotykają nasze polskie rolnictwo, no to jest różnie, ale dziękuję bardzo za zauważenie. Powiem tak, miło jest otrzymywać coś takiego, jak się pracuje przez tyle lat i wspólnie my razem z bratem i z synem stworzyliśmy takie gospodarstwo rodzinne, gdzie jest nam na pewno łatwiej nam gospodarzyć niż pojedynczo rolnikom, bo dzisiejszy sprzęt wykorzystany, można powiedzieć, w takim dużym gospodarstwie jest bardziej rentowny. Ja chciałbym tylko powiedzieć jeszcze tyle, że wspomnę mojego ojca świętej pamięci, jak umierał, to powiedział do nas takie słowa, które nam utkwiły do dzisiaj, żebyśmy się szanowali tak, żeby nam ludzie zazdrościli. I uważam, że to są mądre słowa i tak próbujemy robić. Nie zawsze jest tak do końca prosto, ale staramy się to czynić. Dziękuję jeszcze raz bardzo za to zauważenie naszej pracy.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że te słowa taty, które Pan przytoczył o szacunku w stosunku do innych osób, nie dotyczą tylko pracy w rolnictwie, ale powinniśmy to przyjąć jako maksymę, która funkcjonuje w życiu naszym społecznym. Tak, a z tym jest coraz trudniej. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, mamy jeszcze do wręczenia nagrody w drugim konkursie, mianowicie w konkursie Piękna Wieś Pomorska. W związku z tym, że laureatem szczeblu wojewódzkiego została w kategorii wieś, została wieś Lubieszewo, została zaproszona pani Danuta Chojacka, dlatego że wieś Lubieszewo została laureatem, czyli zwycięzcą etapu powiatowego, ale również zwycięzcą etapu wojewódzkiego. Jest to wielki sukces tej miejscowości, ale również naszego powiatu, dlatego że wieś Lubieszewo leży na terenie powiatu nowodworskiego. Jest reprezentowana, jak się przejeżdża przez drogą powiatową, chciałem dodać, przez wieś Lubieszewo. Widać tam zaangażowanie i pani sołtys, i mieszkańców, jeżeli chodzi o poprawę estetyki, zaangażowanie, a co bardzo ważne, pani sołtys potrafi zachęcić, zintegrować społeczeństwo tak, żeby ci mieszkańcy swoją pracą społeczną w swoim przecież wolnym czasie, często za własne pieniądze podejmowali działania na rzecz poprawienia estetyki i wyglądu tej miejscowości. I drugą osobą, która została zaproszona, uhonorowana, to jest pan Ireneusz Antonowicz. Niestety nie mógł przybyć, bo mam informację, że złamał rękę, w związku z tym jest gipsowany albo jest w gipsie. Wydarzyło się nieszczęście na same święta. Tylko powiem Państwu, że pan Ireneusz Antonowicz został laureatem etapu powiatowego w konkursie Zagroda Rancho pod Lipą w Marynowach, wszystkim Państwu znany, korzystamy również jako osoby, ale również jako samorządy. Pan Ireneusz Antonowicz prowadzi gospodarstwo rolne o powierzchni 36 hektarów, nastawił się na agroturystykę, ale co bardzo, bardzo istotne, prowadzi gospodarstwo ekologiczne, ma specyficzny sposób, ekologiczny sposób ogrzewania swoich pomieszczeń i również posiada ekologiczną oczyszczalnię ścieków przydomową. Przekażemy nagrody w innym terminie, w inny sposób. Bardzo Państwu dziękuję, gratuluję jeszcze raz i dziękujemy osobom nagrodzonym i myślę, że na tym możemy te punkty zakończyć. Tak, dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, wracamy na ziemię. Mam nadzieję, że do końca już będzie taka miła atmosfera utrzymana. Przed nami trudne projekty uchwał. Przechodzimy, jeszcze zanim przejdziemy do samych projektów uchwał, do punktu piątego, czyli odczytanie przez radnego interpelacji zapytań składanych na piśmie podczas sesji. Nie, przepraszam, do punktu czwartego, tak słyszałem. <laughs> Przepraszam, do punktu czwartego, przyjęcie protokołu z dziewiątej sesji z 29 listopada. Protokół jak zwykle został wyłożony na 5 dni przed sesją w pokoju numer 10, był do wglądu przez Państwa. Czy są jakieś uwagi do tego protokołu? Nie widzę, protokół został przyjęty. Teraz możemy przejść do punktu piątego, czyli odczytanie przez radnego interpelacji zapytań składanych na piśmie podczas sesji. Przypomnę, że interpelacje składa się w sprawach o ważnym znaczeniu dla powiatu w formie zwięzłego dokumentu zawierającego stan faktyczny przedmiotu sprawy i pytania z niego wynikające. Natomiast zapytania składa się w sprawach aktualnych problemów powiatu, w szczególności w celu uzyskania informacji o konkretnym stanie faktycznym. Czy są jakieś interpelacje bądź zapytania, które Państwo radni chcieliby złożyć i odczytać w tej chwili?
Na święto odpuścimy.
<laughs> Rozumiem, że nie ma. Przechodzimy do kolejnego punktu. No, rozczarowanie słyszę w głosie, tak. Nie zabraknie dzisiaj na pewno pracy, tak czy siak, niezależnie od tego, że ten punkt szybko się skończył. Przechodzimy do punktu szóstego. Przedstawienie informacji o zasadach utrzymania dróg powiatowych w sezonie zimowym 2020 w miesiącach styczeń-kwiecień. Temat ten wynika z planu pracy Rady Powiatu w Nowym Dworze Gdańskim na czwarty kwartał. Państwo otrzymaliście w formie dokumentu taką informację. Jest z nami kierownik Wydziału Infrastruktury, pan Arkadiusz Gorczyński. Czy są może jakieś pytania bądź uwagi do tego dokumentu? Bardzo proszę Państwa radnych.
No nie ma zimy, co tu mówić.
Właśnie, ciężko mówić o przygotowaniu zimowym, jak, no, chyba że zima zaskoczy drogowców.
Zwłaszcza korzystnie.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że drogowcy są dobrze przygotowani. Wobec tego, że nie ma żadnych uwag, możemy przejść, <laughs> jak zawsze, do kolejnego punktu. A więc jesteśmy już w punkcie siódmym. Rozpatrzenie projektów uchwał oraz podjęcie uchwał w następujących sprawach. Podpunkt pierwszy. Ustalenie kryteriów i trybu przyznawania nagrody starosty nowodworskiego i nagrody dyrektora dla nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach oświatowych prowadzonych przez powiat nowodworski. Poproszę panią Barbarę Ogrodowską, wicestarostę nowodworskiego, o przedstawienie tego projektu.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, mamy projekt dotyczący regulaminu przyznawania nagród starosty nowodworskiego i nagród dyrektora. Są to w załączniku kryteria i tryb. Głównie opiera się na zmianie proporcji jak i środków, które są dedykowane na tego typu działanie. Projekt został uzgodniony ze wszystkimi trzema związkami zawodowymi. Pojawił się ze strony jednego związku wniosek, w zasadzie postulat. Został uwzględniony i w związku z tym przedstawiamy już poprawiony i uzgodniony projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu? Pan radny Zbigniew Bojkowski, proszę bardzo.
Tak, ja mam bardzo proste pytanie. Czy było podyktowane zmiana procentowa z tego funduszu na nagrodę dyrektora, ale też darowaną przez pana starosty do 80%, a dla nauczycieli, co dla mnie jest dyrektor placówki oświatowej ważniejszy, bo on wie, jak grono pedagogiczne pracuje, zmniejszono do 70%. Tylko tyle.
Dziękuję. Pani wicestarosto, proszę bardzo.
Środki, które są przeznaczane rokrocznie na nagrody, w naszej ocenie były po prostu za skromne, jeśli chodzi o dyspozycję starosty, bo sprowadzało się do tego, że nagrody starosty no, były albo równe, albo ze względu na ograniczenia finansowe niewiele większe od nagród dyrektora. Chcielibyśmy po prostu mieć pulę troszeczkę większą, żeby móc te nagrody starosty rzeczywiście w wyższej wysokości przyznawać.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że innych pytań i uwag nie widzę. Wobec tego poproszę o przedstawienie stanowisk poszczególnych komisji. Komisja Budżetowo-Samorządowa.
Komisja głosowała 4 głosami za, przyjęła projekt uchwały.
Dziękuję. Komisja Oświatowo-Społeczna.
4 za.
Dziękuję bardzo. Wobec tego możemy przejść do głosowania nad tym projektem. Głosujemy. Dziękuję bardzo. W wyniku tego głosowania, w którym wzięło udział 15 radnych, 13 opowiedziało się za tym projektem, przy dwóch głosach przeciw, 13 głosami uchwała została przyjęta. Przechodzimy do kolejnego podpunktu. Jest to projekt uchwały w sprawie ustalenia stawek opłaty za zajęcie pasa drogowego. Poproszę pana starostę Jacka Grossa o przedstawienie tego projektu.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, dnia 30 sierpnia 2019 roku została ogłoszona ustawa o zmianie ustawy o wspieraniu rozwoju usług i sieci telekomunikacyjnych, która to ustawa wprowadziła, czy też narzuciła pewne stawki związane z budową sieci telekomunikacyjnych właśnie i w związku z tym mamy obowiązek, a ustawa ta wejdzie w życie po pół roku, czyli w końcówce stycznia 2020 roku, mamy obowiązek dostosować te stawki w naszej uchwale do stawek, które są określone w ustawie. Chciałem jeszcze dodać, że mając na uwadze interes społeczny i dobro mieszkańców, a wiemy, że wykonywanie przyłączy wodociągowych i kanalizacyjnych i umieszczenie ich w naszym pasie drogowym dotyczy głównie naszych mieszkańców, proponujemy tutaj zmniejszenie kwoty Za umieszczenie tych urządzeń w pasie drogowym po to, żeby nie obciążać naszych mieszkańców, którzy i tak w większości przypadków ponoszą koszty samej budowy przyłączy wodno-kanalizacyjnych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu? Nie widzę, wobec tego poproszę o przedstawienie stanowisk poszczególnych komisji. Komisja Budżetowo-Samorządowa.
Komisja czterema głosami za i przy jednym wstrzymującym się przyjęła projekt uchwały.
Dziękuję. Komisja Oświatowo-Społeczna.
Jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Możemy zatem przejść do głosowania nad tym projektem. Głosujemy. Dziękuję za głosowanie. Na 15 radnych wszyscy radni opowiedzieli się za przyjęciem tej uchwały. Uchwała została przyjęta. Punkt 7, podpunkt 3. Projekt uchwały w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych na terenie powiatu nowodworskiego, których zarządzającym jest powiat nowodworski oraz warunków korzystania z tych przystanków udostępnionych dla operatorów i przewoźników. Poproszę pana starostę o przedstawienie projektu.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, dotychczas obowiązująca uchwała dotycząca funkcjonowania przystanków przy drogach powiatowych była z 27 maja 2015 roku. Od tego czasu uległy zmianie zarówno lokalizacja, jak i ilości przystanków. Dlatego też dla prawidłowej organizacji transportu zbiorowego koniecznym jest podjęcie tej uchwały, która określa ilość przystanków zgodną ze stanem faktycznym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu? Skoro nie widzę, to poproszę o przedstawienie stanowiska przez komisję. Komisja Budżetowo-Samorządowa.
Komisja pięcioma głosami przyjęła projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Komisja Oświatowo-Społeczna.
Jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Możemy w takim razie przejść do głosowania nad tym projektem. Głosujemy. W wyniku tego głosowania 15 obecnych radnych opowiedziało się za. Uchwała została przyjęta. Punkt 7, podpunkt 4. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie w drodze zakupu nieruchomości na własność powiatu nowodworskiego. Poproszę pana starostę o przedstawienie tego projektu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, chciałem Państwu przedstawić projekt uchwały, w którym Rada Powiatu w Nowym Dworze Gdańskim wyraża zgodę na nabycie w drodze zakupu na własność powiatu nowodworskiego nieruchomości nr 121/1 o powierzchni 116 m2 położonej w Kępach. Jest to działka wydzielona w związku z przebudową drogi powiatowej Nowy Dwór Marzęcino Pętli 23-23G jest to kolejny etap realizacji i regulacji stanu prawnego dotyczącego tej drogi. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu? Nie widzę. Poproszę komisję o przedstawienie swoich stanowisk. Komisja Budżetowo-Samorządowa.
Komisja przyjęła projekt uchwały 5 głosami.
Dziękuję. Komisja Oświatowo-Społeczna.
Jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Możemy przejść do głosowania. Głosujemy. W wyniku tego głosowania na 15 obecnych radnych 15 opowiedziało się za. Uchwała została przyjęta. Punkt 7, podpunkt 5. Projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Budżetowo-Samorządowej na 2020 rok. Poproszę o przedstawienie tego projektu pana Mirosława Morskiego, przewodniczącego komisji.
Pan przewodniczący mnie zaskoczył. Komisja jak co
Jak co roku, panie przewodniczący.
roku musi zaplanować sobie, żeby odpowiednio pracować, musi zaplanować. Nie ma w tym planie pracy żadnych jakby.
Panie przewodniczący, mikrofon poproszę włączyć, tak ułatwi to przekaz.
Mikrofon, pan przewodniczący włączy.
W związku z tym chciałem powiedzieć, że komisja, opracowując ten program, plan pracy, kierowała się przede wszystkim no, tymi zadaniami, które wykonuje powiat. Chcemy w pierwszym kwartale, no nie wiem, jakiego słowa użyć, zbadać, sprawdzić warsztaty terapii zajęciowej w Jantarze i Fundację Wróć. W drugim kwartale funkcjonowanie Liceum Ogólnokształcącego w Nowym Dworze Gdańskim. W trzecim kwartale funkcjonowanie Powiatowego Urzędu Pracy i w czwartym kwartale budżet. Do tego dochodzą w każdym kwartale w zasadzie praca nad projektami uchwał i tak by się przedstawiał plan pracy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze tylko dodam, bo widzę, że również funkcjonowanie Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie jest na pierwszy kwartał przewidziane.
Powiedziałem, tak?
Być może. Dobrze, Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu? Nie widzę. Wobec tego poproszę komisję o przedstawienie swoich stanowisk. Komisja Budżetowo-Samorządowa.
5 głosami przyjęliśmy.
Nie ma zaskoczenia. Komisja Oświatowo-Społeczna.
Jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Możemy przejść w takim razie do głosowania. I głosujemy.
Dziękuję bardzo. 15 głosami za na 15 obecnych radnych. Plan pracy Komisji Budżetowo-Samorządowej na przyszły rok został przyjęty. Przechodzimy do kolejnego punktu. To jest projekt uchwały w sprawie planu pracy Komisji Oświatowo-Społecznej na 2020. Poproszę o przedstawienie panią Dorotę Hojną. Mam nadzieję, że pani przewodnicząca nie jest zaskoczona.
Na pewno nie.
Proszę bardzo. <laughs>
W pierwszym kwartale Komisja Oświatowo-Społeczna chciałaby się zająć analizą planów rekrutacji na rok szkolny 2020-2021 oraz promocją szkół i placówek oświatowych, a także dokonać analizy sieci szkół w powiecie nowodworskim. W drugim kwartale przyjrzymy się takim tematom jak sport i kultura fizyczna w powiecie oraz pomoc społeczna i polityka prorodzinna. Trzeci kwartał będzie obejmował promocję i ochronę zdrowia oraz turystykę i promocję powiatu nowodworskiego. W czwartym kwartale chcielibyśmy się zająć oceną wyników egzaminów zawodowych i maturalnych w roku szkolnym 2019-2020 oraz przyjęcie planu pracy komisji, sprawozdanie z pracy Komisji Oświatowo-Społecznej. Poza tym przed każdą sesją zamierzamy spotykać się w celu opiniowania projektów uchwał. To tak pokrótce.
Tak jest, dziękuję bardzo. Czy są jakieś uwagi i pytania do tego projektu? Nie widzę, poproszę o stanowisko Komisji Budżetowo-Samorządowej.
Komisja 5 głosami przyjęła plan pracy.
Dziękuję bardzo. I Komisja Oświatowo-Społeczna.
Jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy gotowi do głosowania. Szanowni Państwo, głosujemy. Dziękuję. W wyniku tego głosowania na 15 obecnych radnych, 15 opowiedziało się za. Plan pracy Komisji Oświatowo-Społecznej na 2020 został przyjęty. Kolejny podpunkt to jest projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia planu kontroli Komisji Rewizyjnej na 2020. Mam nadzieję, że nie zaskoczę pana przewodniczącego Ireneusza Stolarza i poproszę o przedstawienie tego projektu.
Nie. W pierwszym kwartale planujemy kontrolę realizacji skarg i wniosków mieszkańców powiatu za 2019 rok. Drugi kwartał to kontrola realizacji uchwał Rady i Zarządu Powiatu w 2019 roku, analiza wykonania budżetu powiatu nowodworskiego za 2019 rok, analiza sprawozdania finansowego powiatu nowodworskiego za 2019 rok, rozpatrzenie informacji o stanie mienia jednostki samorządu terytorialnego, przygotowanie wniosków w sprawie absolutorium dla zarządu powiatu, sprawozdanie z realizacji rocznego planu kontroli przeprowadzanych przez Komisję Rewizyjną za pierwsze półrocze 2019 roku oraz ocena funkcjonowania Domu Pomocy Społecznej MORS w Stegnie. Trzeci kwartał to kontrola przygotowania wybranej jednostki oświatowej do nowego roku szkolnego. Będzie to specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Nowym Dworze Gdańskim. W czwartym kwartale Opracowanie planu kontroli Komisji Rewizyjnej na 2021 rok oraz sprawozdanie z realizacji rocznego planu kontroli przeprowadzone przez Komisję Rewizyjną za drugie półrocze 2020 roku.
Dziękuję, Panie Przewodniczący. Czy są jakieś uwagi bądź pytania do tego projektu? Poproszę zatem komisję o przedstawienie swoich stanowisk. Komisja Budżetowo-Samorządowa.
Komisja przyjęła plan pracy komisji 5 głosami.
Dziękuję bardzo. Komisja Oświatowo-Społeczna.
Jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Możemy w takim razie przejść do głosowania nad tym projektem. Głosujemy. Dziękuję bardzo. 15 głosami za plan kontroli Komisji Rewizyjnej na przyszły rok został zatwierdzony. Uchwała została przyjęta. Podpunkt 8 jest to projekt uchwały w sprawie przyjęcia sprawozdania z realizacji rocznego planu kontroli przeprowadzonego przez Komisję Rewizyjną za drugie półrocze 2019 roku. Ponownie poproszę Pana Przewodniczącego Ireneusza Stolarza o przedstawienie tego projektu.
Komisja Rewizyjna w drugim półroczu 2019 roku wykonała plan pracy, przeprowadzając kontrolę w następującym zakresie. Punkt pierwszy. Kontrola przygotowania wybranej jednostki oświatowej do nowego roku szkolnego, Zespół Szkół nr 1 w Nowym Dworze Gdańskim. Zespół kontrolny Komisji Rewizyjnej w składzie pan Mirosław Molski i pan Henryk Kuczma dokonał wizytacji w Liceum Ogólnokształcącym imienia Ziemi Żuławskiej w Nowym Dworze Gdańskim. Po analizie i wysłuchaniu wyjaśnień dyrektora Liceum Ogólnokształcącego w Nowym Dworze Gdańskim pana Mariana Kwoczka zespół kontrolny złożył wnioski pokontrolne. Komisja rewizyjna przedstawiła do Zarządu Powiatu wystąpienie pokontrolne, wskazując na pilną potrzebę remontu budynku głównego polegający na osuszeniu od zewnątrz fundamentów, począwszy od ław fundamentowych, położeniu nowych izolacji poziomych i pionowych, budowy zewnętrznego szybu windowego z windą dla osób niepełnosprawnych, by dostosować szkołę do warunków osób niepełnosprawnych, remontu dachu i elewacji magazynu kajaków, wyczyszczenia nawierzchni boiska sportowego funkcjonującego przy szkole oraz przycinkę drzew wzdłuż rzeki Tuga na wysokości wyżej wymienionego boiska. Punkt drugi. Ocena funkcjonowania Powiatowego Urzędu Pracy w Nowym Dworze Gdańskim. Wizytacja. Zespół kontrolny Komisji Rewizyjnej w składzie pani Dorota Chojna i pan Michał Ambroziak dokonał wizytacji w budynku Powiatowego Urzędu Pracy w Nowym Dworze Gdańskim. Wszelkie wyjaśnienia w zakresie zgłaszanych wątpliwości złożyła pani Wioletta Lewandowska, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Nowym Dworze Gdańskim. Po analizie przedstawionych dokumentów i złożeniu wyjaśnień Komisja Rewizyjna nie wnosi uwag w zakresie funkcjonowania Powiatowego Urzędu Pracy w Nowym Dworze Gdańskim. Ponadto Komisja Rewizyjna sporządziła sprawozdanie z realizacji rocznego planu kontroli za drugie półrocze 2019 roku oraz opracowała plan kontroli na 2020 rok. Dziękuję.
Dziękuję, Panie Przewodniczący. Czy są jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu?
Pan radny Zbigniew Bojkowski, proszę bardzo.
Ja, panie przewodniczący, mam uwagę do punktu 2. A mianowicie pytam, jakie wątpliwości były przedstawione przez panią dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy? Bo tu stwierdzono wszelkie wyjaśnienia w zakresie zgłaszanych wątpliwości. Ale pytam jakie?
To znaczy wątpliwości zgłaszanych przez przedstawicieli tu z komisji, z zespołu kontrolnego.
Oczywiście, pan przewodniczący.
Tak?
Ale ja nie widzę tu napisane, jakie były wątpliwości.
Tu jest napisane wyraźnie, że pani Wioletta miała wątpliwości.
Nie, no to pani Wioleta udzieliła
Panie
Przynajmniej w tej myślach.
odpowiedzi.
Nie, nie, nie.
Tak?
Państwo radni, proszę.
Udzieliła tutaj odpowiedzi.
Wyjaśnienie w zakresie zgłaszanych wątpliwości złożyła pani Wioleta Lewandowska, dyrektor.
Tak.
A więc wątpliwości, tak jest,
Wyjaśnienia. A my
Wyjaśnię.
wątpliwości pewne, ewentualne mieli państwo radni.
mieliśmy wątpliwości jako zespół kontrolny.
Tak jest.
Mieliśmy wątpliwości, a
Mikrofon poproszę.
pani dyrektor Wioleta Lewandowska rozwiała wszelkie wątpliwości.
Panie Przewodniczący, powtórzę jeszcze raz, jestem konkretnym facetem.
Tak jest.
I proszę mnie konkretnie odpowiadać. Postawiłem wyraźnie, jakie wątpliwości miała pani dyrektor. Powinny być tu wypisane. I nic więcej.
To znaczy, to w takim razie
Proszę pani radna.
A nie gadanie sobie.
powiemy, jakie my mieliśmy wątpliwości, a pani Wioleta Lewandowska wyjaśniła nam to. A więc chodziło nam szczególnie o duże bezrobocie w powiecie nowodworskim oraz czy będzie zagrożenie zwalniania pracowników Powiatowego Urzędu Pracy. I w tym zakresie najwięcej tutaj poświęciliśmy miejsca podczas kontroli.
Ja może dodam jeszcze od siebie, że być może nie do końca fortunnie jest użyte słowo akurat wątpliwości, może po prostu chodziło o pytania.